Co robiliśmy w NASA?
Ale spotkałaś Charlie'ego Duke'a, to jest gościa, który w Apollo szesnaście brał udział i chodził po Księżycu.
Tak. Tak. Chodził po Księżycu, tak.
To jest ten, to jest ten jeden z tych dwóch, który zszedł na powierzchnię Księżyca, więc opowiadaj, bo to jest mega fascynujące.
Tak, tak, tak.
Co tam robiłaś? Powiedz trochę o nim, jaki jest i powiedz, no co tam robiliście.
Mhm. Uczestniczyliśmy w Space Campie, czyli takim, można powiedzieć, szkoleniu, w którym mieliśmy okazję właśnie doświadczyć różnych wyzwań, czy zadań, czy treningu związanego z astronautyką, inżynierią, astronomią. Właśnie jeśli chodzi o Charlie'ego Duke'a, to mieliśmy wielką przyjemność spotkać się z nim. My mieliśmy takie zadanie, że mieliśmy zbudować taki model e, małej rakiety, która miała wystrzelić w powietrze, w niej było jajko, tak, ze spadochronem i to wszystko miało zadziałać. To właśnie Charlie Duke przyjechał właśnie w tym momencie, kiedy te, te rakiety zespołowo wystrzeliwaliśmy. No i to było niesamowite, że my wystrzeliwujemy jakieś rakiety z jajkiem w środku, a on mówi, hej, byłem kiedyś takim jajkiem. Opowiadał o tym, że e, zrobili sobie małe igrzyska olimpijskie na Księżycu, jakieś skoki wzwyż, skoki w dal.
Co ty mówisz?
E, także mieli, mieli niezłą zabawę poza, poza tymi bardzo poważnymi obowiązkami astronauty.